Tak jak zapowiadał w grudniu na konferencji prasowej prezes Witold Olszewski, Pabianickie Centrum Medyczne uruchomi nową poradnię alergologiczną dla dorosłych.
Do tej pory jedynie dzieci i młodzież do osiemnastego roku życia mogła korzystać z usług poradni alergologicznej dla dzieci. Natomiast wychodząc naprzeciw e, mieszkańcom e, Pabianic i powiatu, e, otworzyliśmy poradnię alergologiczną, będzie czynna od lutego.
Oznacza to, że osoby borykające się z problemami alergologicznymi znajdą fachową pomoc w tym zakresie właśnie w pabianickim szpitalu, ponieważ na tę chwilę na terenie powiatu pabianickiego funkcjonuje tylko jedna poradnia alergologiczna, w której dorośli pacjenci mogą korzystać z udzielanych przez nią świadczeń bezpłatnie. A jak wiadomo, zapotrzebowanie na takie świadczenia jest zdecydowanie większe. Dlatego P C M zwrócił się do Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia o możliwość uruchomienia poradni alergologicznej również w naszym szpitalu, a wniosek spotkał się z akceptacją.
Mamy podpisany kontrakt z N F Z-em na poradnię alergologiczną dla dorosłych, dlatego bezpłatnie będzie można skorzystać z wizyty i z dalszych zaleceń i leczenia.
Nie ma także znaczenia miejsce zamieszkania, ponieważ poradnia zaprasza wszystkich chętnych. Jedynym warunkiem umówienia się do alergologa będzie skierowanie, które może wystawić na przykład inny specjalista lub lekarz pierwszego kontaktu. Zapisy do poradni alergologicznej uruchomionej w ramach przychodni specjalistycznej są przyjmowane pod numerem czterdzieści dwa dwadzieścia dwa pięćdziesiąt trzy osiemset pięćdziesiąt pięć. Można też zrobić to osobiście. O dostępnych terminach rejestratorki będą informowały pacjentów podczas umawiania wizyty.
Wraz z początkiem tygodnia ruszyła akcja Krwiodawcy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pabiańczanie i mieszkańcy naszego powiatu grają z orkiestrą od dwutysięcznego roku. Tegoroczna akcja jest dwudziestą piątą edycją tego przedsięwzięcia. Mamy w tym roku srebrne wesele, mówi z radością prezes Andrzej Chałupka.
Dziękujemy pięknie za to, co już do tej pory krwiodawcy z Pabianic zrobili. Tutaj się pochwalę. Ubiegły rok jest rekordowym rokiem, jeżeli chodzi o ilość oddanej krwi. Oddaliśmy przeszło czterysta litrów więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli tysiąc osiemset dwadzieścia sześć litrów. Wszyscy krwiodawcy, oczywiście i czerwonokrzyżcy, i ci, którzy oddają jako wolni niestowarzyszeni. Wracając do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, y, pozwolę sobie zaprezentować taki Breloczek z grupą krwi wylosujemy wśród wszystkich tych, którzy od poniedziałku do niedzieli oddadzą krew, dziesięć takich breloczków z ich grupą krwi, o czym zostaną oczywiście powiadomieni.
Udział w akcji mogą wziąć pełnoletnie osoby, którym zdrowie pozwala na podzielenie się swoim darem, ale organizatorzy zachęcają do oddawania krwi nie tylko tych, którzy robią to w cudzysłowie na co dzień, ale i nowych krwiodawców.
Miło byłoby, gdyby osiemnastolatkowie, którzy akurat wstrzelą się w ten termin, poszli oddać, i to w takim szczytnym celu na rzecz Wielkiej Orkiestry, po raz pierwszy krew. Być może zachęci ich to, żeby tą, no, jedną z najcenniejszych leków, jaki człowiek może ofiarować drugiemu człowiekowi, zapoczątkowali takie oddawanie na rzecz ludzi potrzebujących.
Inicjatywa oddawania krwi dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest akcją symboliczną, ponieważ ten jedyny w swoim rodzaju lek będzie miał przeznaczenie ogólne, mówi prezes Andrzej Chałupka.
Wielka Orkiestra w różnych aspektach działa i dla dzieci, i dla dorosłych, i dla seniorów. No teraz walczymy z kowidem, bo to też jest potężna, potężny problem dla wielu ludzi, którzy przechodzili tą paskudną chorobę. Jednym słowem, krwi zawsze jest potrzeba i to w każdej praktycznie ilości.
Póki co w pabianickim punkcie pobrań Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa przy ulicy Jana Pawła drugiego pięć w poniedziałek w pierwszym dniu akcji swoim cennym lekiem podzieliło się piętnaście osób. We wtorek doszło kolejne dziewięć. Przypominamy, że w następnych dniach roboczych, czyli w środę, czwartek i piątek, punkt pobrań zaprasza chętnych w godzinach od siódmej trzydzieści do jedenastej trzydzieści. Ostatnim dniem, kiedy będzie można podzielić się swoim cennym darem, będzie niedziela dwudziestego ósmego stycznia. W dniu wielkiego finału drzwi punktu pobrań będą otwarte w godzinach od dziewiątej do dwunastej. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku podczas trzydziestego pierwszego finału WOŚP krwiodawcy oddali na rzecz orkiestry czterdzieści cztery litry sto mililitrów krwi.
Pabianickim seniorom z okazji Dnia Babci i Dziadka Komenda Powiatowa Policji w Pabianicach wspólnie z Centrum Seniora i Inspektoratem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przygotowała nietypowy, aczkolwiek profilaktyczny prezent.
Dzień Babci i Dzień Dziadka to jest taki szczególny okres w roku, kiedy warto nie tylko złożyć życzenia osobom starszym, ale również porozmawiać z nimi na temat bezpieczeństwa. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach w ciągu roku organizują mnóstwo przedsięwzięć związanych właśnie z bezpieczeństwem seniorów. Przede wszystkim ostrzegamy przed działaniem oszustów, którzy czyhają na oszczędności życia seniorów.
Ale nie tylko. Tym razem funkcjonariusze w placówce przy ulicy Konopnickiej skupili się również na zasadach pierwszej pomocy.
Nasi specjaliści, aspirant Paweł Buder i aspirant Michał Łyszkowski, pokazali seniorom, w jaki sposób ratować życie nie tylko osobom dorosłym, ale również dzieciom. Podczas pokazu zaprezentowali formy, metody ratowania nie tylko właśnie osób dorosłych, ale również niemowląt podczas zadławienia, czy też w czasie utraty przytomności.
Ja celowo tutaj krzesełko, bardzo ważne jest i bardzo dobrze się to robi na siedząco, tak? Czyli patrzymy, czy dziecko ma ciało obce, czy jesteśmy w stanie wziąć, wygarnąć. Robimy to jednokrotnie, tylko malutkim palcem wkładamy do buzi, wygarniamy. Kładziemy i uderzamy tak samo jak osoby dorosłej. Główkę staramy się obniżyć, żeby grawitacja nam pomogła i zadziałała, tak? Czyli opuszczamy główkę trochę i tak jak przy osobie dorosłej też międzyłopatkowo uderzamy pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj cały czas główkę stabilizujemy. Patrzymy, czy coś wyleciało. No niestety nie udało się. No. Kontynuujemy dalej. <clears throat> Cały czas stabilizujemy tą główkę dwoma paluszkami. Środek klatki piersiowej pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak? Bardzo ważne jest, nie kładziemy na wersalce, na twardym podłożu kładziemy dzieciaczkę małego. Procedury są różne. Jeśli jesteśmy w dwójkę, działamy paluchami, ja może wstanę, pokażę. Oplatamy i ściskamy pięć razy, tak? U osób malutkich zaczynamy zawsze od pięciu wdechów ratunkowych. Zasada. Wisielec, topielec, małe dziecko. Zawsze stosujemy pięć wdechów ratunkowych.
Seniorzy nie tylko wysłuchali krótkiej prelekcji połączonej z praktyką, ale też sami na fantomie mogli przećwiczyć między innymi układanie poszkodowanego w pozycji bezpiecznej czy rozpoznawanie zatrzymania oddechu i utraty przytomności u takiej osoby. Po dawce praktycznych informacji przyszedł czas na występ artystyczny, również dotyczący bezpieczeństwa. Młodzieńcza grupa teatralna Czarty Teatru z Miejskiego Ośrodka Kultury zaprezentowała trzy scenki obrazujące różnego rodzaju oszustwa pod legendą. Jest to obecnie jedno z istotnych zagrożeń, które niestety, ale rozwija się bardzo dynamicznie. Funkcjonujące od wielu lat metody na tak zwanego wnuczka czy policjanta ulegają ciągłym modyfikacjom i stanowią istotny problem nie tylko dla seniorów, ale i ich rodzin. Dlatego non-stop należy o nich głośno mówić i ostrzegać przed nimi. Kolejnym elementem spotkania było wręczenie nagród w konkursie organizowanym przez pabianicką policję pod nazwą Bezpieczni Dziadkowie Wnukom na Zdrowie – Kodeks Bezpiecznych Zachowań. Konkurs adresowany był do uczniów klas cztery osiem szkół podstawowych z miasta i powiatu pabianickiego.
Zadaniem konkursowym było stworzenie książeczki ilustrującej i opisującej główne zasady, którymi powinni kierować się seniorzy, aby ustrzec się przed działaniem oszustów. Wpłynęło trzydzieści osiem prac konkursowych, z których najlepsze zostały wybrane między innymi przez jury.
W składzie komendanta powiatowego policji w Pabianicach inspektora Jarosława Tokarskiego, jak również profilaktyka społecznego starszy sierżant Martę Bączyk. Jury wybrało najlepsze prace, które zostały nagrodzone.
Książeczki, jak widać, były opatrzone ciekawymi obrazkami, no i zawierały szereg informacji czy rad, którymi powinni kierować się seniorzy, aby ustrzec się przed działaniem przestępców.
Cieszymy się, że pabianicka policja ponownie zagościła w naszym Centrum Seniora. Poprzedni rok to moment, kiedy stworzyliśmy film mówiący o, o oszustwach stosowanych u seniorów, czyli film Babci, Dziadku, rozłącz się. Teraz z okazji Dnia Babci i Dziadka cieszymy się, że ponownie tutaj pabianicka policja jest u nas, pokazuje nam, a szczególnie seniorom, pokazuje nam jakże ważne elementy ratowania życia, bo babcia, babcia, babcie i dziadkowie to również wnuczki, a jak wnuczki to również jest ryzyko niebezpieczeństwa związanego z, z, z jakimś nieszczęściem związanym z, z małymi dziećmi. Także pokaz ratownictwa małych dzieci cieszy się szczególnym zainteresowaniem właśnie babci i dziadków.
O tym, że tego typu spotkania są potrzebne, świadczy choćby frekwencja.
Seniorzy nawet dzisiaj porezygnowali, co niektórzy porezygnowali z zajęć, które właśnie się odbywają w naszym centrum i są na, na tym pokazie. Fantom z małym dzieckiem cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Każda z babci chciała dotknąć, zobaczyć, ponieważ nigdy nie wiadomo, w jakiej zostanie sytuacji postawiona. Także seniorzy byli jak najbardziej zainteresowani tym spotkaniem.
Ponadto zainteresowani seniorzy mogli również skorzystać z fachowych porad pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, który w tym roku obchodzi swoje dziewięćdziesięciolecie. Z tej okazji instytucja ta podczas organizowanych spotkań informacyjnych przybliża obecnym i przyszłym świadczeniobiorcom, czym są ubezpieczenia społeczne i z jakich mogą korzystać określone osoby. O tym, jak istotną rolę pełni kultura w lokalnym społeczeństwie, jaką tworzy przestrzeń do działań, które dają możliwość rozwijania swoich pasji, umiejętności i talentów i tym samym wzbogacają osobowości i rozwijają wrażliwość, można było się przekonać choćby w piątkowy wieczór, kiedy to do Miejskiego Ośrodka Kultury licznie przybyła publiczność na koncert zatytułowany Szansa na Młynarskiego, przygotowany przez sekcję wokalną oraz taneczną placówki.
Dzisiaj pierwsze takie wydarzenie z cyklu Koncert Rodzinny. Będziemy chcieli, żeby przynajmniej dwa razy do roku odbywały się właśnie takie u nas koncerty, na które będziemy zapraszać całe rodziny, żeby tutaj razem na widowni spędzały czas.
A ten piątkowy czas upłynął w klimacie bardzo popularnego i uwielbianego w latach dziewięćdziesiątych i późniejszych, wznowionego po kilkuletniej przerwie programu Szansa na sukces, który według pomysłu trójki instruktorów sekcji moku połączono z twórczością ikony i legendy polskiej estrady Wojciecha Młynarskiego.
Szansa, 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 Na Młynarskiego. Szansa, szansa, szansa. Szansa, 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 szansa na Młynarskiego.
Skąd taki pomysł? Bo można by się zastanowić, no jak to sekcja tańca klasycznego i współczesnego, jak ma zatańczyć do takiej muzyki dosyć trudnej? No a przyznam, że też dla dzieci, które mają cztery sześć lat, utwory zupełnie nieznane. Natomiast stwierdziliśmy, że warto faktycznie powrócić do tego znakomitego wykonawcy, więc będą to utwory wykonywane przez Wojciecha Młynarskiego, ale również teksty, które to pisał. Więc całe jakby to dzisiejsze, dzisiejszy wieczór chcemy, myślę, że zaskoczymy trochę, bo chcemy, żeby właśnie przebiegał w klimacie dobrze znanego programu telewizyjnego prowadzonego przez Wojciecha Manna, Szansa na sukces. Postaramy się odtworzyć dzisiaj dokładnie wszystko, co działo się, co się dzieje w programie Szansa na sukces.
Dlatego obowiązkowo prowadzącym był Wojciech Mann, w którego rolę wcielił się Tomasz Grzegorzewski z Mokowskiej Grupy Teatralnej Spektrum. To on losował, ciągnąc za kolorowe wstążeczki, utwory dla uczestników.
Losuję dla pani pierwszą tasiemkę. O, od razu dziesiątka. Proszę państwa, numer dziesięć.
Sposób na bezsenność.
Sposób na bezsenność. Mam pytanie, czy profesjonalna taśma, czy amatorska?
Profesjonalna.
W sumie oczywiście.
Występy oceniało trzyosobowe jury składające się z instruktorów wspomnianych sekcji. W fotelach zasiedli Adriana Jabłońska, instruktorka tańca klasycznego i współczesnego, oraz Aleksandra Skonieczna i Kuba Anusiewicz, instruktorzy sekcji wokalnej. Prezentacji było czternaście w różnych konfiguracjach: solowe, duety, tria, a nawet zespołowe, bo wystąpił też wokalny zespół Gwiazdeczki.
Wystąpią prawie wszyscy uczestnicy moich zajęć, także jestem bardzo podekscytowana i trzymam mocno za nich kciuki. Wystąpią szlagiery Młynarskiego, takie jak Jesteśmy na wczasach, ale sięgniemy również po utwory mniej znane, takie jak na przykład Sposób na bezsenność czy Chirurgia plastyczna. Świetne teksty, naprawdę bardzo przyjemnie się nad nimi pracowało. Nie są łatwe, więc niektórzy musieli dużo wysiłku włożyć w to, żeby opanować te teksty, zwłaszcza zachowując interpretację należną właśnie tym tekstom Młynarskiego.
Z mojej sekcji wokalnej wystąpi dzisiaj szóstka, sześć moich uczennic. No jest to oczywiście repertuar Wojciecha Młynarskiego. Są to utwory Obiad rodzinny, Ktoś, kto mnie lubi, Moknie w deszczu diabeł, no i jeszcze kilka innych. Jak wskazywałem repertuar, no to jest muzyka, której się teraz nie słucha raczej, ale myślę, że dlatego właśnie są takie koncerty. Po to, żeby, żeby dzieciaki mogły poznać tą poezję śpiewaną i, i, i tak naprawdę jak kiedyś wyglądała muzyka, ale też jak bardzo czasem niestety odeszliśmy od tego, jak, jak ona brzmi i, i, i jakie, jakie w tych utworach, piosenkach dzisiaj popularnych są teksty, a jakie były kiedyś.
W większości, jak usłyszeliśmy, były to klasyczne odtworzenia utworów, ale...
Wykonać utwór Młynarskiego, nawet przy zachowaniu klasycznej aranżacji, to i tak już jest coś zupełnie, zupełnie świeżego, zwłaszcza w wykonaniu naszych młodych, zdolnych artystów. Będą też, będzie też kilka utworów, które nie są bezpośrednio z Młynarskim kojarzone, ponieważ były wykonywane przez innych artystów, jak na przykład przez Ewę Bem, Moje serce to jest muzyk, lub Ogrzej mnie, które wy-, wykonywał Michał Bajor, a teksty są właśnie Wojciecha Młynarskiego.
Moje serce to jest muzyk, który zwiał z orkiestry, bo nie z każdym lubił grać. Żaden mu maestro nie potrafi rady dać.
To prawda, to zdecydowanie nie są ich klimaty, aczkolwiek myślę, że każdy znalazł w tych piosenkach coś swojego, bo wydaje mi się, że bardzo często ja też jako czynny wokalista, że tak powiem, jak, jak wychodzę na, na scenę i mam zaśpiewać utwór, który nie jest mojego autorstwa, to zawsze staram się znaleźć w nim jakąś taką cząstkę, która ze mną rezonuje. I mam wrażenie, że właśnie ci młodzi ludzie, którzy dzisiaj wystąpią na, na tej scenie, znaleźli to w tych piosenkach i to jest piękne i oby, oby jak najwięcej właśnie takich, znajdowania takich swoich rzeczy w, w, w różnych, we wszystkich utworach.
Czyli można powiedzieć, że sobie poradziły z tym repertuarem?
Zdecydowanie, tak. No, dużo pracy na pewno, dużo, dużo pracowaliśmy, dużo też było ich wkładu w to, bo tak naprawdę ja dam wskazówki, ja pomogę, jak jest trudniejszy moment, to wiadomo, staram się rozwiać te wątpliwości, tą, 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 z tą trudnością jakoś się uporać. Natomiast to tak naprawdę to, ile oni y, pracują w domu, tyle, tyle ile, ile właśnie um, przepracowały, przećwiczyły i spędziły z tą piosenką, to to tak naprawdę najbardziej się liczy i widać, że, że faktycznie wszyscy chcieli, mam nadzieję, i, i po prostu popracowali i, i, i stworzyli e, z tych piosenek coś naprawdę swojego, fajnego.
Tak to w atmosferze sielskiej i intymnej zwykł przebiegać zwykle obiad nasz rodzinny. Wuj się dławił siny, kuzyn robił miny i trzciny, tarty ser mdlił nas.
Młodym wokalistom i wokalistkom towarzyszyły uczestniczki sekcji tańca klasycznego i współczesnego.
W sekcji tanecznej najmłodsze moje baletnice mają cztery lata. Pierwsza grupa to jest cztery sześć lat i tutaj będzie dwanaście dziewczynek. Natomiast w drugiej grupie baletowej mamy jedenastkę, tutaj w wieku od siedmiu do jedenastu lat. No i dwie grupy tańca współczesnego, po dziesięć w każdej grupie. Tutaj też dziewczynki w takim przedziale wiekowym siedem jedenaście lat, bo to są już te dziewczynki, które wcześniej uczęszczały na zajęcia z tańca klasycznego, no i teraz kontynuują jako taniec współczesny.
Jeśli za mało książek znasz, to ci wychodzi na twarz. Gdy nie wiesz, kim był J S Bach, to spłaszcza ci czułka dach.
Przygotowania do tego artystycznego wyjątkowego wydarzenia rozpoczęto w październiku.
Ja z grupą taneczną zaczęłam już pracować pod koniec października, krok po kroku, dlatego że, tak jak wspomniałam, no nie są to łatwe utwory, czasami najtrudniej jest stworzyć tą etiudę taneczną, gdzie jesteśmy troszeczkę w tle, bo wokalista śpiewa, chcemy, żeby właśnie się skupić na wokaliście, no ale ważne, żeby też te dziewczynki się pokazały. Także czasami może to nie będzie tak stricte taniec, ale taka oprawa też artystyczna, którą też chwilami jest dosyć trudno wypracować, zwłaszcza z tak młodymi tancerkami. Dziewczynki bardzo dobrze radziły sobie na próbach, były czasami dość zaskoczone, zwłaszcza kiedy poznały utwór, do którego będziemy tworzyć etiudę, kiedy wsłuchały się w teksty, bo wiadomo, że te teksty też są dosyć mocne i dziewczynki czasami były zaskoczone. Było też dużo radości, bo pracując na przykład przy, do utworu Jesteśmy na wczasach, stworzyliśmy taki mały obraz tego, że jesteśmy w, w górach, są narty, łyżwy, sanki, rzucają się śnieżkami i wiadomo, że to trzeba odegrać, no bo śniegu na szczęście na scenie nie ma.
Na scenie sali widowiskowej Moku zaprezentowało się siedemdziesięcioro uczestników. Dzięki temu było bardzo kolorowo.
Jeżeli chodzi o kostiumy, to garderoba naszego ośrodka, można powiedzieć, jest no trochę pęka już w szwach, ale cały czas próbujemy się, próbujemy dodać coś nowego. E, tutaj też ogromne ukłony dla rodziców dziewczynek, bo bardzo wspaniale wręcz współpracują i nie narzekają, jeżeli wymyślę nagle czarny trykot i czarne rajstopy.
Więc kupują, cały czas wspierają, znoszą różne rekwizyty, więc naprawdę jest bardzo ciekawie. Stroje kolorowe z wykorzystaniem tego, co jest, a na piosenkę tą taką ostatnią, przedfinałową, specjalnie zostały uszyte sukienki i namalowane na nich kwiaty przez Andrzeja Cieślika, więc mam nadzieję, że to również się spodoba. Tak jak wspomniałam, chodzi o to, że będzie kolorowo, a to dziewczynki będą właśnie tańczyły do utworu Dziewczyny bądźcie dla nas dobre na wiosnę. Więc wiosna na pewno zagości.
Na finał zaprezentowano utwór Trochę miejsca. Nie zabrakło również życzeń dla babci i dziadków, którym to dedykowana była ta artystyczna uczta. Następny rodzinny koncert w czerwcu, a tymczasem wkrótce na naszej antenie Szansa na Młynarskiego.
Warsztaty, gry, zabawy to w ofercie spędzenia ferii przygotował Młodzieżowy Dom Kultury, a wśród nich można powiedzieć kultowa impreza tej placówki, jaką jest konkurs piosenki Idolek. W tym roku będzie to jubileuszowa dwudziesta edycja tego wydarzenia, do udziału w którym organizatorzy zapraszają dzieci i młodzież do lat dziewiętnastu. Warunkiem uczestnictwa, co wynika z regulaminu, jest wcześniejsze zapisanie się na listę pod numerem telefonu czterdzieści dwa dwieście piętnaście dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy lub osobiście w sekretariacie placówki. Konkurs przebiega w trzech etapach. Pierwszym są eliminacje wstępne, które odbędą się w pierwszym dniu ferii w poniedziałek dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie jedenastej. Co ważne, jak informuje organizator, każdy uczestnik zobowiązany jest do dostarczenia w dniu eliminacji wypełnionego oświadczenia podpisanego przez rodzica lub uczestnika pełnoletniego, które dostępne jest do pobrania w podstronie konkursu. W eliminacjach tego powiatowego konkursu uczestnicy prezentują dwie dowolne piosenki bez podkładu muzycznego, a po ocenie występów jurorzy wybiorą finalistów. Drugi etap to warsztaty wokalne prowadzone przez instruktorkę Magdalenę Filipiak, w których udział mogą wziąć zarówno wyłonieni finaliści, jak również pozostali uczestnicy eliminacji, którzy w koncercie finałowym zaśpiewają w zespołach towarzyszących solistom. Warsztaty zaplanowano w dniach trzydziestego i trzydziestego pierwszego stycznia oraz pierwszego lutego. Finałowy koncert, będący ostatnim etapem konkursu Idolek, odbędzie się w piątek drugiego lutego o godzinie siedemnastej w sali widowiskowej Młodzieżowego Domu Kultury. Jury konkursu przyzna tytuł Idolka, nagrody oraz wyróżnienia. W poprzednich edycjach szczególną nagrodą dla zwycięzcy konkursu był występ podczas Dni Powiatu. Zainteresowani udziałem w tej sztandarowej feryjnej imprezie Młodzieżowego Domu Kultury mogą zasięgnąć szczegółowych informacji na temat konkursu w sekretariacie M D K pod telefonem czterdzieści dwa dwieście piętnaście dwadzieścia dziewięćdziesiąt trzy. Pełna informacja wraz z regulaminem znajduje się również na stronie internetowej placówki m d k myślnik pabianice kropka p l.
Jak co roku organizatorzy ferii w mieście przygotowali ofertę skierowaną do uczniów, którzy mają w planach spędzić je w sposób aktywny. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza uczennice i uczniów szkół podstawowych na sportowe i rekreacyjne imprezy, które odbywać się będą w trzech lokalizacjach.
Pierwsze to Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, czyli hala koszykówki oraz pływalnia. Jeżeli chodzi o halę koszykówki, mogą zapisywać się na zajęcia zorganizowane grupy z odpowiednim wyprzedzeniem, żeby nie doszło do dublowania się chętnych do skorzystania z tej hali, ale będzie można właściwie każdego dnia uczestniczyć w różnego rodzaju turniejach sportowych organizowanych w różnych dyscyplinach dla uczniów szkół podstawowych, zarówno chłopców, jak i dziewcząt, siatkówka, koszykówka czy też tenis stołowy.
Turnieje w hali koszykówki odbywać się będą we wtorki, środy i czwartki, a zorganizowane grupy dzieci i młodzieży mogą bezpłatnie korzystać z hali po uprzednim ustaleniu terminu z kierownikiem obiektu Łukaszem Zielińskim pod numerem telefonu sześćset dziewięćdziesiąt siedem zero dziewięćdziesiąt cztery siedemset siedemnaście w godzinach od ósmej do trzynastej z wyłączeniem sobót i niedziel. Kolejne miejsce to pływalnia, gdzie dzieci, młodzież oraz studenci za okazaniem legitymacji będą mogli zakupić bilety wstępu na basen w promocyjnej cenie osiem złotych za godzinę. Ta oferta ważna jest od poniedziałku do piątku w godzinach ósma trzydzieści czternasta. Ferie dwa tysiące dwadzieścia cztery z Olimpijczykami to projekt pod patronatem Regionalnej Rady Olimpijskiej w Łodzi, który podczas zimowej przerwy będzie realizowany nie gdzie indziej jak w Miejskiej Hali Sportowej imienia Pabianickich Olimpijczyków przy ulicy Grabowej. szóstego lutego w godzinach dziesiąta dwunasta poprowadzi go troje wybitnych sportowców, którzy reprezentowali Polskę na Igrzyskach Olimpijskich.
Będzie pani Urszula Kielan, czyli uczestniczka i srebrna medalistka Igrzysk Olimpijskich z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku z Moskwy. Będzie również pani Joanna Chętka-Leszczyńska, dawniej wioślarka, która zdobyła brązowy medal w dwa tysiące szesnastym roku w Rio de Janeiro, ale była też uczestniczką igrzysk w dwunastym roku w Londynie. I będzie pan Filip Wypych, znany na naszym terenie pływak, który był również uczestnikiem Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące szesnastym roku w Rio.
I będzie to polegało na czym?
Zajęcia będą właściwie treningowe, czyli podzielona zostanie grupa zgłoszonych osób, także zapraszamy właśnie wszystkich chętnych do zapisywania się na te zajęcia. Będzie podzielona na trzy grupy. Każdy z olimpijczyków poprowadzi swoją część w postaci zajęć treningowych dotyczących danej dyscypliny sportu. Uczestnicy zajęć będą mogli zapoznać się z pewnymi ciekawostkami, niuansami dotyczącymi tych dyscyplin.
Będą mogli zrobić sobie zdjęcia, będą mogli zdobyć autografy, no i jak to się mówi, dotknąć medali, statuetek, pucharów, dyplomów. Następnie będzie zmiana, żeby każda z tych trzech grup mogła uczestniczyć w zajęciach z każdym z tych olimpijczyków.
Na te zajęcia obowiązują zapisy ze względu na ograniczoną liczbę uczestników.
Można się zapisać najprościej do końca stycznia w szkole podstawowej numer trzynaście. Natomiast jeżeli ktoś przeoczy ten termin, to pozostaje już tylko kontakt z klubami sportowymi działającymi na naszym terenie, bo również poprzez kluby można w tych zajęciach uczestniczyć, zapisać się na nie.
I jeszcze jedna atrakcja feryjna, a ponieważ planowana na świeżym powietrzu, uzależniona jest od panującej aury. To cieszący się dużą popularnością kulik po terenie Lewityna. Takie obrazki ostatnio w czasie ferii oglądaliśmy kilka lat temu. Jeśli będzie śnieg i pozwoli na ich organizację, będzie można skorzystać z tej atrakcji w pierwszy i drugi tydzień ferii od poniedziałku do piątku w godzinach dwunasta trzynaście. Na zakończenie ferii w piątek dziewiątego lutego o godzinie trzynastej w Lewitynie zaplanowano ognisko z pieczonymi kiełbaskami. W tym wydarzeniu brak śniegu raczej nie powinien mieć wpływu na jego zorganizowanie. Ulotka feryjna z ofertą zajęć organizowanych zarówno na obiektach sportowych, jak i w placówkach kulturalnych dostępna jest między innymi na stronie internetowej Urzędu Miejskiego u m kropka pabianice kropka p l.